Ruszyły wakacyjne nocne patrole Straży Miejskiej. W każdy piątek i sobotę będą one obecne na ulicach miasta do trzeciej nad ranem.
Takie patrole były w Legionowie w okresie wakacyjnym, gdy działało w rynku miejskim takie letnie kino, tak? No my tutaj mieliśmy za zadanie jakby strzec tego, pilnować, dbać o ten porządek, ład i generalnie mieć nadzór nad, nad tym miejscem. Z racji tego, że kino letnie w tym roku jest przeniesione do ratusza, no nie mieliśmy aż takiej potrzeby, ale jakby wyszliśmy naprzeciw tym sytuacjom i tym problemom, które rzeczywiście są na, te, na terenie Legionowa.
Czyli przede wszystkim tak powszechne w sezonie letnim spożywanie alkoholu w miejscach publicznych i zakłócanie ciszy nocnej. Nocne dyżury to też odpowiedź na prośbę policji. Po godzinie dwudziestej trzeciej załoga Straży Miejskiej jest bowiem oddana do dyspozycji oficera dyżurnego Komendy Powiatowej Policji w Legionowie.
Oczywiście nie dzieje to się w obecności dyżurnego po dwudziestej trzeciej, dyżurnego Straży Miejskiej, dlatego też jest radio stacjonarne na miejscu dyżurnego włączone, jest stały kontakt z oficerem dyżurnym miasta, czyli Komendy Powiatowej Policji i tutaj jakby pełna łączność, pełna koordynacja tej załogi jest nadal i ona jakby może nie podlega, ale no generalnie jest jakby częścią składową tych patroli na terenie miasta.
Straż Miejska będzie przede wszystkim nadzorowała okolice nocnych klubów, stacji P K P, pętli i przystanków autobusowych, parków oraz miejsc, gdzie w ostatnim czasie popełniano najwięcej przestępstw i wykroczeń.
I docierały do nas i drogą mailową, i docierały do nas jakby sygnały i zauważaliśmy to z racji nagrania przez monitoring zdarzeń, drogo, zdarzeń, no może nie kryminalnych, ale zdarzeń, które powiedzmy kwalifikowane były jako zakłócenie ładu i porządku publicznego. No i tutaj jak najbardziej przyjął się pomysł z naszej strony, że takie służby oczywiście będziemy wystawiać.
Nocne patrole na razie zostały uruchomione na próbę i będą funkcjonowały tylko do końca lipca.
Jeżeli pomysł ten będzie zdawał rezultaty, będziemy chcieli go utrzymać dłużej.
Patrole Straży Miejskiej w godzinach od dwudziestej trzeciej do trzeciej nad ranem to kolejne wsparcie dla legionowskich policjantów.
Dotychczas współpraca ta przede wszystkim polegała na tym, że oddelegowaliśmy czterech pracowników na stałe do pracy w patrolach mieszanych.
Nocne patrole są finansowane przez Urząd Miasta Legionowo w ramach zadań własnych Straży Miejskiej.